Cześć, z tej strony dommanu. W poniedziałek mieliśmy okazję ujrzeć pierwszy teaser FIFA 17, który w gruncie rzeczy był zapowiedzią o wiele obszerniejszego trailera, ale mimo to dowiedzieliśmy się już, że FIFA 17 opierać będzie się na nowym silniku Frostbite, czy że w końcu na ławkach trenerskich ujrzymy prawdziwe sylwetki menedżerów. Takie zmiany są fajne, będzie ich zapewne więcej i one powodują, że znowu zaczynamy jarać się FIFą z nadzieją, że będzie ona najlepszą częścią. Natomiast dalej nie wiemy nic o gameplayu i tak na dobrą sprawę długo jeszcze się nic nie dowiemy, bo jego ocenić będziemy mogli dopiero po zagraniu w grę. A to przecież gameplay jest najważniejszy i dobrze wiemy, że jak co roku bywa, po kilku tygodniach od premiery FIFA gracze skupią się praktycznie tylko na nim, a wszystkie smaczki odejdą na drugi plan. Dlatego dzisiaj pokażę wam kilka zmian w FIFA, jakich oczekuję i nie będą to żadne rewolucyjne pomysły, a raczej proste elementy dotyczące właśnie głównie gameplayu, które chciałbym, żeby edytowano, by grało się po prostu przyjemniej, bo w FIFA 16 są one powodem mojego zniesmaczenia. Na starcie szybciutko, żeby mieć to za sobą, ale nie mogłem tego tematu pominąć. No, serwery EA, niezależnie od tego, jak dobra byłaby FIFA, to na takich serwerach daleko nie pociągnie. Rok temu mieliśmy nadzieję, że w tym roku rozgrywka online będzie stabilniejsza, a jest jeszcze gorzej. Doszły nowe błędy, które powodują utratę połączenia z serwerami, na przykład na skutek kolizji piłkarzy czy zrobienia wślizgu. Wiele meczów jest niezaliczanych albo wlepiana jest niesłusznie porażka. Do tego sporo spotkań rozgrywanych jest w karygodnych warunkach, w lagach i opóźnieniach. Tak być nie może, ale to pewnie się nie zmieni i będzie nas jeszcze męczyć dalej w FIFA 17. Coś, co mnie drażni w gameplayu obecnej FIFA, a jeszcze o tym nie mówiłem, to wślizgi i nadmierna chęć moich piłkarzy do utrzymania równowagi połączona z niedorozwojem intelektualnym sędziego. Na małym przykładzie, biegnę Leroyem Firem na skrzydle, wypuszczam sobie piłkę, a gość atakuje mnie wślizgiem niemalże od tyłu. Nie ma żadnych szans, żeby wybić futbolówkę. Mój zawodnik został wytrącony z równowagi, ale za wszelką cenę walczy o piłkę i nie daje rady. Mój oponent rozpocznie z piątki. Przepraszam bardzo, ale po pierwsze, skąd Fer wiedział o tym ślizgu, że tak próbował walczyć? Co on ma oczy w dupie? Powinien się dać sfaulować, a rywal wyrwałby jakąś kartkę, ale w FIFA 16 nie ma na to wpływu. To była sytuacja na skrzydle, ale często takie sytuacje mają miejsce, kiedy próbuje wyjść sam na sam z bramkarzem. Przeciwnik robi bezsensowny ślizg 5 metrów od piłki, mój zawodnik traci równowagę, ale się nie przewraca, lecz ostatecznie nie daje rady dojść do podania. Te bezsensowne wślizgi bez konsekwencji są bardzo irytujące i chcę, żeby się zmieniły w FIFA 17. Kolejna sprawa do zmiany to oczywiście ustawianie się obrony i jej wieczne problemy. Spośród wszystkich zadawanych przez was pytań, bez wątpienia numerem 1 jest to, jak zapobiec nagłemu wylewowi, jakiego dostają niespodziewanie obrońcy, a odpowiedź brzmi: nie da się, bo w FIFA 16 został zastosowany nowy schemat gry linii defensywnej opierający się na nowoczesnym futbolu. Gra strefą i takie sprawy. Sprowadza się to do tego, że nie mamy większego wpływu na grę obrony w tym roku, a filmik, który zrobiłem jeszcze w październiku o jakże charyzmatycznym tytule Dlaczego przegrywasz w FIFA 16 jest o dziwo nadal aktualny, niestety.
Mówiąc krótko, w FIFA 17 chciałbym, żeby każdy miał prawdziwy wpływ na to, jak ustawia się linia obrony w jego drużynie i w jaki sposób ma ona współpracować z linią pomocy. Miałem na to prawdziwy wpływ w FIFA 11, to dlaczego nie mam w FIFA 16? Coś chyba jest tutaj nie tak. Idąc dalej, gra bramkarzy wpływa w tym roku tak mocno na rozgrywkę jak chyba nigdy wcześniej, ale w mojej opinii nie jest to dobre. Po pierwsze, w tym roku każdy bramkarz jest perfekcyjnym Manuelem Neuerem, to znaczy, jeśli bramkarz ma fizycznie możliwość, by dobiec do podania prostopadłego, to w FIFA 16 robi on to zawsze, sam, automatycznie i jest bezbłędny, przynajmniej w przypadku moim i moich przeciwników. To jest dla mnie bez sensu. O takich wyjściach bramkarzy powinniśmy decydować my sami. Jeśli wyjdziemy golkiperem, by wybić piłkę po podaniu prostopadłym naszego przeciwnika i nie damy rady tego zrobić, bo źle oceniliśmy sytuację, to trudno. Płaćmy za nasze błędy, traćmy i strzelajmy bramki. Na tym polega futbol, to jest gra błędów, a to automatyczne wychodzenie bramkarza to jest dla mnie zabijanie rozgrywki i totalne odmóżdżenie graczy. Nie podoba mi się też to, że bramkarze tak dobrze radzą sobie w sytuacjach sam na sam, jeśli próbujemy ich przedryblować. Swoimi długimi łapami z prędkością światła wyłuskują piłkę spod nóg każdego dryblera. Nikt nie próbuje już obiegać bramkarzy, a ja sam spróbowałem tego dopiero Pele i jako tako parę razy się udało. W rzeczywistości nawet kiedy Fernando Torres był na dnie dna swojej formy i spudłował na pustą bramkę De Gea w meczu z United, to wcześniej bez problemu go ominął. Tak samo było w półfinale Ligi Mistrzów. Torres bez problemu obiegł Valdesa i strzelił gola. W większości meczów, jakie oglądam, kiedy zawodnik ma już dogodną sytuację sam na sam z bramkarzem, to potrafi go położyć bez większego problemu. W FIFA 15 było to proste, a w FIFA 16 niekoniecznie. Sam fakt, że nikt nie próbuje już omijać bramkarzy, mówi sam za siebie. No nie wiem, może ja po prostu jakiś dziwny mecz oglądam, ale chciałbym, żeby w FIFA 17 bramkarze byli bardziej podatni na kiwkę. Kolejna sprawa, która również trochę się tyczy bramkarzy, to strzały z dystansu. Powtarzałem to już wielokrotnie. W tym roku zdobycie bramki spoza pola karnego w odległości do 25 metrów jest bardzo łatwe, a strzelenie tak z 35 metrów już bardzo trudne. Udaje się to czasem po nagłym wejściu w pole karne przeciwnika, kiedy bramkarz jest jeszcze źle ustawiony, ale strzały oddane z tak pokaźnej odległości mają dziwną trajektorię. To jest po prostu mocny lob. W FIFA nie da się obecnie zdobyć bramki takiej jak chociażby Józef Safri. Jeśli nie wiecie, o jakim golu mówię, wrzucę go do opisu. Nie będę umieszczać go w filmie, bo to jest bramka z Premier League. FIFA przecież ma bawić, bramki z pokaźnego dystansu bawią, dlaczego tak trudno je zdobyć w tym roku? Nawet w FIFA 15 czasem trafiałem na kogoś, kto dopiero uczył się grać i taka osoba, wiedząc, że nie ma szans wejść w moje pole karne, czasem próbowała uderzenia z bardzo dużej odległości. Straciłem wiele ładnych bramek, które sam oglądałem na powtórkach, bo były to po prostu genialne uderzenia, a w FIFA 16 zamiast pięknych bramek z dystansu z reguły tracę takie gole. Chciałbym, żeby to się zmieniło. Tak samo jak tempo rozgrywki oraz szybkość i dokładność podań. Piotr Żemło w FIFA 15 jest na swój sposób o wiele bardziej gibki niż sam Pele w FIFA 16. Obecnie zawodnikami gra się dość ociężale i taka prosta gra sklepki jest czasem bardzo trudna do wykonania, bo nawet najlepsi piłkarze potrafią popełnić karygodny błąd przy zwykłym podaniu po ziemi.
Jednak jak pokazują liczne ankiety, sama rozgrywka w FIFA 13 czy 15 była o wiele bardziej pociągająca dla większości graczy niż ta z FIFA 16. A zresztą zróbmy aktualną ankietę, wrzucę ją do opisu, w którą FIFA grało ci się najprzyjemniej: 13, 14, 15 czy 16. Zobaczymy, ile osób wybierze 16. Starszych FIFA nie daję, bo nie każdy w nie grał. Te cztery tytuły różnią się między sobą wystarczająco dobrze. Ostatnia drobna rzecz, jaką chcę ujrzeć w FIFA 17, to rozbudowana taktyka w Ultimate Team i możliwość realnego wpływania na zachowanie piłkarzy na boisku. Bo to, co mamy obecnie, jakieś drobne wytyczne i kilka podstawowych taktyk, jakie możemy nastawić w trakcie meczu, jest niczym w porównaniu do tego, co oferował chociażby PES 5 już 10 lat temu. Oczywiście bardzo mnie denerwują pracowitości zawodników, przez które EA robi z niektórych piłkarzy prawdziwych bolców. Dimitri Berbatow na przykład jest bardzo charakterystycznym, leniwym na swój sposób na boisku zawodnikiem, który ma genialne strzały i jest prawdziwym lisem pola karnego. Każdy trener, który sprowadzał go do swojego klubu, wiedział, że ten zawodnik nie będzie biegać od jednego pola karnego do drugiego i nie da się na nim wymusić pewnych zachowań, bo Bułgar ma po prostu taki charakter i styl bycia. Berbatow ma więc bardzo słusznie nadaną niską pracowitość w ataku i obronie. Jeśli chcemy nim grać, to musimy się z tym liczyć. To jest dobre odwzorowanie piłkarza, natomiast weźmy teraz pod lupę Dawida Luiza. Jak powszechnie wiadomo, w rzeczywistości David Luiz, mimo że jest środkowym obrońcą, bardzo lubi udzielać się w ataku. Udziela się w ataku, ponieważ umie to robić i ponieważ trener mu na to pozwala, bo Paris Saint-Germain przyjęło taką taktykę. Więc całkiem słusznie w FIFA Luiz ma wysoką pracowitość w ataku i średnią w obronie, ale w FIFA to my jesteśmy jego szefem. Jeśli każemy mu siedzieć w obronie, to ma siedzieć w obronie, bo takie są nasze założenia taktyczne. A tymczasem, niezależnie od wszystkiego, Luiz regularnie i tak wybiega do ataku. W rzeczywistości za taki przejaw nieposłuszeństwa trener może ukarałby go przymusową grą z drużyną do lat 21 albo coś w tym stylu, a w FIFA? A w FIFA to on dalej biega po ataku i my nie mamy na to żadnego wpływu. I zrobiło z niego kompletnego bolca. Albo będziemy nim grać takim, jakim jest, albo musimy poszukać innego zawodnika i to mi się nie podoba. Jeśli chcemy mieć dobrą grę piłkarską, to ona musi nam dawać możliwość kontroli i wpływania na zachowania piłkarzy na boisku. FIFA 16 daje tej kontroli zdecydowanie za mało, dlatego mam nadzieję, że w FIFA 17 będziemy mieć więcej do powiedzenia. To było kilka drobnych elementów, które mam nadzieję, że zmienią się wraz z premierą FIFA 17. Jestem przekonany, że wtedy grać będzie się o niebo lepiej, a wszystkie dodatkowe innowacje, jakie wprowadzi EA, będą jeszcze bardziej widoczne. Ciekawi mnie też wasze zdanie na ten temat. Zapraszam do dyskusji w komentarzach i oczywiście wzięcia udziału w ankiecie, która FIFA z tych wymienionych jest dla was najlepsza. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!